Torebek prezentowych czy opakowań na świąteczne prezenty nie musimy szukać w sklepach. Wystarczy otworzyć szafki kuchenne, szuflady i znaleźć to, co da się wykorzystać. Na przykład ściereczki wyprasowane, wyprane idealnie nadają się do tego, żeby owinąć nimi świąteczne prezenty. Robimy to oczywiście precyzyjniej. Do tego sznurek albo wstążka. Dekoracje dodatkowe w postaci szyszek, suszonych owoców, bombek i gotowe. Jeśli nie materiał, może być stara, najlepiej bardzo stara gazeta, szary papier albo mapa nieaktualna, której chcemy się pozbyć. Opakowujemy taki prezent, dekorujemy naturalnymi elementami i też jest to fajne rozwiązanie. Albo korzystamy z japońskiego wsparcia, czyli sztuki wiązania bento. Materiał w postaci kwadratu, do środka prezenty, na przykład kosmetyki samodzielnie robione. Potem chwytamy za wszystkie rogi, zawiązujemy w supeł albo obwiązujemy wstążeczką, żeby to jeszcze piękniej wyglądało i prezent może trafić pod choinkę. Tu już zaczęło mi stukać, więc od razu przechodzę do mojego ulubionego opakowania, czyli słoików. Mieszanka samodzielnie skomponowanych herbat wygląda fantastycznie w takim słoiku i na pewno zaskoczy. Wystarczy wstążeczka jako delikatny element i gotowe. W takim słoiku świetnie prezentują się ciasteczka upieczone przez nas, granola, czy wszystkie inne konfitury albo przysmaki, które chcemy komuś podarować. Tutaj na przykład na wierzchu szary papier i prezent mamy opakowany. Napoje dobrze wyglądają w butelkach. Jeśli chcemy zaznaczyć na etykiecie, co jest w środku, to nie musimy wykorzystywać tych klejących, które potem trudno zmyć. Wystarczy kawałek papieru delikatnie posmarowany mlekiem, zwykłym mlekiem. Przyklejamy, czekamy, aż wyschnie i wtedy umieszczamy napis na tej etykiecie. Gwarantuję, że będzie bardzo dobrze się trzymała. Dużo inspiracji znajdziecie wokół siebie. Nie trzeba dodatkowego bałaganu robić, pakując te świąteczne prezenty, więc korzystajcie z własnej kreatywności i cieszcie się tym porządkiem, który zrobiliście i dla siebie, i dla planety.